Zwrot podatku bez granic z TransTax.
Pakiet mobilności wprowadził klasyfikację poszczególnych elementów wynagrodzenia. Nazwał je i zobowiązał do stosowania się do tych elementów, do rzeczywiście wypłacania tego w formie i według zasad takich, jak przewiduje pakiet mobilności. Czyli nikt nie ma tu już samowoli, że możesz zapłacić kierowcy premię, a możesz mu nie zapłacić premii, że możesz mu zapłacić dietę francuską, a możesz mu zapłacić dietę polską, że w momencie, kiedy jest oddelegowany do pracy w Niemczech, to płacisz mu według stawek polskich. W tym momencie kierowcy nad tym oczywiście zyskali, ale jednocześnie zyskał system. Pan, który zajmuje się naliczaniem pracy kierowców i prowadzeniem księgowości dla firm transportowych przede wszystkim, ma w tej chwili łatwiejszą, dużo łatwiejsze zadanie.
Panie Elu, czy łatwiejsze? Ja uważam, że nie do końca, z tego względu, że jest, patrząc na moją sferę fizycznie rozliczania czasu pracy, mm, zmusza mnie to do większej intensywności poszukiwania rozwiązań dla firm transportowych, żeby legalnie pomóc im przetrwać. Bo o ile firmy transportowe, tak jak wspomniałem wcześniej, żyły w pewnego rodzaju Eldorado, więc wypłacam pod stołem, nazwę to dietą, no i znajdź mu teraz legalne rozwiązanie na to, żeby tego kierowcę fajnie, legalnie rozliczyć. Był to problem. Na dzień dzisiejszy mamy innego rodzaju kłopot. Wszyscy muszą te pieniądze zalegalizowane wypłacić, ale poszukują rozwiązań nie jak uszczuplić budżet i kieszeń kierowcy, tylko w jaki sposób jak najmniej pozostałych podatków i parapodatków od tej kwoty wypłacić. Zapłacić do państwa to, co pani wspomniała, ale żyć zgodnie z naszym lokalnym systemem zusowskim i te wynagrodzenia w odpowiednim poziomie ozusować, opodatkować, ale też być zgodny z tym, co narzuca pakiet mobilności i jakie są wymogi krajów Unii Europejskiej. Więc tak naprawdę my musimy ze względu na pakiet mobilności, ja jako osoba prowadząca kadry i rozliczenia, znać nie tylko stawki podawane ogólnie godzinowej pracy pracowników na terenie Unii Europejskiej, bo to jest część socjalna, która się nie odnosi tylko i wyłącznie do wynagrodzenia. Samo wynagrodzenie jest jednym bodajże z ośmiu czy dziewięciu punktów, które taki pracownik oddelegowany powinien otrzymać. Prosta rzecz. Już w przestrzeni sądowej pojawiają się e, może nie wyroki, już widzę sprawy, które toczą się, pozwy kierowców wobec firm transportowych o diety międzynarodowe. I jakby tutaj może paść, no ale diety międzynarodowe są zdelegalizowane. Tak, w Polsce. Ale jeżeli ja ciebie deleguję jako pracownika za granicę, podlegasz pod system niemiecki w tym momencie, bierzesz sektorówkę niemiecką, to nie tylko wynagrodzenie, bierzesz wszystkie inne świadczenia.
Czyli kierowca oddelegowany do Niemiec, robiący na przykład kabotaż na terenie Niemiec, idzie według godzinówki niemieckiej, ale też mu się należy urlop według ilości niemieckich przepisów. Należy mu się dieta niemiecka, bo proszę popatrzcie na to w drugą stronę. Niemiecki pracodawca deleguje pracownika do Polski. To też jest pakiet mobilności. I niemiecki kierowca pracujący dla niemieckiej firmy wykonuje kabotaż na terenie Polski. Z Wrocławia do Gdańska. Tam sobie śpi. W polskich przepisach dla naszego krajowego kierowcy jest dieta? Jest. To on według przepisów oddelegowania na polski rynek wpada w polskie przepisy? Wpada. Należy mu się polska dieta? Należy. Funkcjonujemy identycznie. I wszyscy to pominęli. Wszyscy się skupili, sfokusowali. Wynagrodzenie. Koniec. A co z pozostałymi rzeczami? Kierowcy zaraz się o to upomną. Zaraz będzie analogiczna sytuacja, jak były dwa tysiące sześć, dwa tysiące siedem, przepraszam, dwa tysiące piętnaście, szesnaście, co było bardzo, bardzo dużo spraw kierowców przeciwko firmom transportowym związanych z ryczałtami za noclegi, bo były niedoregulowane, niedoprecyzowane. Tak samo za chwilę będą wywracane firmy i im większa, tym szybciej będzie padała z racji skali odnośnie roszczeń kierowców co do delegacji zagranicznych. I tu za, naprawdę będą, będzie zdziwienie mecenasów i prawników księgowych tychże firm. Więc pakiet mobilności z jednej strony poukładał, ale tak naprawdę nie uprościł rozliczenia.
No tak, ale to nie dotyczy wszystkich przewozów. Przecież przewozy dwustronne, czy też przewozy kombinowane w zasadzie są rozliczane dokładnie tak, jak kiedyś były rozliczane, prawda?
Tak jak pani powiedziała, tak zwane bilateralne i kombinowane, czyli z jakimiś doładunkami, to już w ogóle mm, patrząc na to, w jaki sposób padła klasyfikacja e, tychże przewozów i kierowców zamkniętych w ramach tych przewozów, to pakiet mobilności w połączeniu z delegalizacją diet dla kierowców w ruchu międzynarodowym stworzył jedną bardzo dużą lukę. Mamy kierowców krajowych, którym się należą krajowe diety za wykonywanie przewozów po terenie kraju. Mamy kierowców oddelegowanych i tak jest.
Faktycznie pracują za granicą.
I nagle mamy bilateralnych, czyli jeżdżących tak tam i z powrotem. Czyli tak, ani nie są za granicą, ani nie są w Polsce. Tak naprawdę nie należy im się nic. Przepisy o nich zapomniały? A jest to naprawdę największy odsetek firm. To teraz popatrzmy, pakiet mobilności zrobił dużą krzywdę. Jeżeli my szacujemy, że siedemdziesiąt pięć procent polskiego transportu zagranicznego, może nie międzynarodowego, bo to będzie złe sformułowanie, ale zagranicznego, to jest tam i z powrotem i nagle zaczynają się zabawy z uzupełnianiem, nagrody, kombinacje. Są zmuszeni, żeby legalnie wypłacić kierowcy wynagrodzenie, są zmuszeni do kombinowania.
A proszę mi powiedzieć o taką rzecz. Jak to wygląda w sytuacji, kiedy kierowca korzysta z tej diety tak zwanej wirtualnej, czyli z pieniędzy za oddelegowanie, czyli dodatku do płacy krajowej, która jest troszkę niższa, wynikającego z tego, że przez ten okres oddelegowania pracował w Niemczech czy we Francji, czy pracodawca ma prawo odliczyć wtedy Z U S za te dniówki, które zostały przez kierowcę wykonywane, wypracowywane za granicą i P I T? Bo w sumie powinien mieć prawo zmniejszenia, prawda?
Inaczej, sama...
Ponieważ, tego, ponieważ nie pracuje w Polsce wtedy.
Dokładnie, ale to, to tak wprost się nie przekłada, bardziej może obrazkowo, żeby mm, pokazać, o co chodzi z tą wirtualną dietą. To działa to w taki sposób, że jeżeli pracownik na przykład dziesięć dni pracuje na terenie nieważne jakiego kraju Unii Europejskiej, bo została wirtualna dieta ujednolicona na poziomie sześćdziesięciu euro. Kiedyś to było tak, każdy kraj przyjmujący miał swoją stawkę, zostało to w dwudziestym trzecim roku zmienione, więc jeżeli dziesięć dni pracuję, jestem oddelegowany do pracy na terenie Unii Europejskiej, to mam dziesięć razy sześćdziesiąt, czyli sześćset euro. Zakładamy, że to jest dwa i pół tysiąca złotych. Jeżeli przekroczę średnią krajową, moje wynagrodzenie jako kierowca przekroczy średnią krajową, to o te dwa i pół tysiąca euro po przekroczeniu średniej krajowej, od takiej kwoty, to jest taki limit zwolnienia z zusu po przekroczeniu średniej krajowej, czyli dostaję wynagrodzenie netto, ale ta część przekraczająca o dwa i pół tysiąca złotych średnią krajową jest nieozusowana i nieopodatkowana podatkiem P I T cztery. Tam P I T cztery też jest zwolniony troszeczkę na innym poziomie niż sześćdziesiąt euro, ale to nie jest w pełni ozusowane ani nieopitowane. Jest taka ulga, tak jak pani wspomniała.
Znaczy te sześćdziesiąt euro, jeżeli chodzi o P I T i dwadzieścia euro, jeżeli chodzi o Z U S.
Odwrotnie.
Aha, no właśnie, sprecyzujmy to, tak.
sześćdziesiąt euro o, o ZUS, a dwadzieścia, dwadzieścia euro o, o P I T cztery. Czyli każdy trzydzieści, trzydzieści trzy procent.
Za, za każdą dniówkę przepracowaną za granicą.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Mhm.
Więc to jest takie bardzo ogólne.
No tak, no wiadomo, bez względu na kraj, to bo
Bo zostało ujednolicone, bo zostało ujednolicone. Kiedyś braliśmy z tabeli jako załącznika do...
Ale to już jest też jakieś ułatwienie, prawda, jeżeli chodzi o wynagrodzenie, bo są już pewne normy poustawiane, pe-, pewne współczynniki, które was, dla was są jasne, bo jakbyś, jakbyście sobie z tym poradzili, gdyby nie było na przykład tego przepisu.
Oczywiście. Gdyby tego przepisu nie było, bo tak jak mówię, to nie jest przepis stworzony wprost dla transportowców, to jest przepis wyciągnięty z Polskiej Ordynacji Podatkowej. Eee, Nie chciałbym tego nazwać katastrofą, ale naprawdę byłoby dużo, dużo ciężej, gdyby tych przepisów nie było. Realną ulgą, realnym oddechem, powietrzem jest ten przepis, e, dający możliwość nieskładkowania, nie, nie pitowania, tak kolokwialnie mówiąc, wynagrodzenia dokładnie powyżej średniej krajowej, bo średnia krajowa na dzień dzisiejszy mm, będzie od nowego roku osiem tysięcy sześćset z małym przecinkiem.
No to to tak naprawdę jest pięć sześć tysięcy złotych na rękę netto dla pracownika. Wiemy, że kierowcy zarabiają dużo więcej. Tak, to jest w okolicach dziesięciu, nierzadko w specjalistycznej pracy około dwunastu tysięcy na rękę. No to teraz dwanaście tysięcy to jest dwadzieścia tysięcy brutto. To jest nie do dźwignięcia dla pracodawcy, jeżeli chodzi o obciążenia socjalne, bo mówmy tak, pracownik od dłuższego czas, czasu dostaje takie wynagrodzenie netto.
No tak.
Bardzo duża zmiana nastąpiła w obciążeniach po stronie podatkowej, parapodatkowej utrzymania tego pracownika. Tak, bo to nie jest taka sytuacja, że nie wiem, pakiet mobilności zmienił wynagrodzenie kierowcy z pięciu na dziesięć tysięcy. No nie. No nie, to wynagrodzenie było.
No tam jeszcze jest taka śmieszna kwota, ale to może nie być taka śmieszna dla kierowcy, bo jest y, ustalona też kwota za korzystanie z toalet. Kierowca też musi, tak, musi wziąć prysznic, prawda, musi z pewnych rzeczy korzystać, będąc cały czas w podróży.
Tak zwane sanitariat. Tak, tylko kwota, to znaczy kwota nie jest ustalona.
I też dostanie za to.
Kwota nie jest ustalona, jest, mo, możemy, my jako pracodawcy możemy, że tak powiem, skorzystać z tak zwanych popularnie sanitariatów, tak one są nazwane, ale kwota wprost w ustawie o czasie pracy kierowcy nie jest podana, że to jest pięć, siedem, dziesięć euro.
No ale nie jest ustalona. Mhm.
To jest troszeczkę tak jak z ekwiwalentem za pranie.
Mhm.
Więc stanowią koszt, więc ochoczo z nich korzystamy, ale to muszą być realne poziomy, muszą być poziomy, które odzwierciedlają moją specyfikę pracy. To nie jest tak, że ja mam, nie wiem, chory pęcherz, będę siusiał dwa, trzy razy więcej, ale może być taka sytuacja, że z tego prysznica będę musiał korzystać dwukrotnie, trzykrotnie w, w skali dnia, bo mam taką, a nie inną naczepę, taki, a nie inny rodzaj towaru, który to będzie powodował.
Ale, ale
To jest troszeczkę tak jak wspomniałem, z sanit- nie z sanitariatami, tylko z ekwiwalentem za pranie. No jeżeli ktoś w białych rękawiczkach rozwozi, rozwozi towar, a i nie, nie przy tym się nie obrudzi, a ktoś ma na przykład materiały niebezpieczne, A D R-y, paliwa, coś co wytwarza, nie wiem, nieprzyjemne zapachy i muszę te ciuchy codziennie wymieniać, nawet dwa razy dziennie, bo załadunek, rozładunek, to na pewno ten ekwiwalent za pranie będzie różny w dwóch takich podmiotach. I tutaj też sanitariaty mogą stanowić różną wartość. Są firmy, które wjeżdżają na teren Niemiec, za sześć osiem godzin wyjeżdżają z terenu Niemiec, a są firmy, które dwa trzy tygodnie kierowca przebywa na terenie oddalonym od domu i musi inaczej skorzystać z prysznica częściej. Nie wiem, są to chociażby weekendy, które no też trzeba się umyć i wykąpać i skorzystać z tych sanitariatów, a ktoś, kto wjeżdża i wyjeżdża i jest na terenie Niemiec osiem godzin, no to jeden dzień do jednego dnia, no jest troszkę różnicy. I naprawdę ta specyfika pracy, dobrze zbadana, dobrze opisana, daje możliwość obrony tego poziomu. To nie jest tak, że ktoś siada, ach, u mnie będzie dwadzieścia.
Odzyskaj swoje pieniądze i zainwestuj je tam, gdzie są naprawdę potrzebne. Z TransTax.